Cześć, witam wszystkich serdecznie w niedzielę z kolejnym tutaj dniem survivalowego Andrzeja. Oczywiście promocja w Go Plus Becie cały czas jest aktualna, zaraz powiem o tym kilka słów. Tymczasem jak zawsze na samym starcie z mojej strony gorąca prośba, żeby zostawiać łapki w górę pod tym filmem. Będzie mi bardzo miło, no a jeśli klikniesz tą subskrypcję, to już w ogóle będzie mi jeszcze bardziej miło. Tymczasem, tak jak mówiłem, promocja w Go Plus Becie jest cały czas aktualna. Dla każdego nowego użytkownika czeka atrakcyjny bonus w postaci trzech tutaj odsłon, że tak powiem. Jeżeli jesteście zainteresowani, oczywiście odsyłam do opisu naszego filmu, tam znajdziecie wszystkie linki, dokładniejsze opisy. Tymczasem ja tutaj tłumaczę, jak to wygląda. Za samo założenie konta, weryfikację konta i potwierdzenie zgód marketingowych, dwie dyszki freebetu lecą do Ciebie. Pierwszy depozyt to klasyczne podwojenie od pięciu dych do trzech stów. Drugi depozycik to jest bezpieczny zakład do pięciu stów, czyli przykładowo grasz za pięć stów, kupon nie wchodzi, dostajesz pięć stówek w bonusie zwrotu. I trzeci, do trzeciego depozytu jest przypisany freebet, wpłacasz dwie stówki, grasz kupon, który musi mieć odpowiednie wymagania, nie są, nie jest to nic skomplikowanego, oczywiście będą się one znajdowały w opisie tego filmu i niezależnie od wyniku tutaj leci do Ciebie stówka freebetu. Myślę, że to jest bardzo fajna promocja dla każdego tutaj wymagającego nowego gracza się coś znajdzie. Lecimy oczywiście teraz e, z czym? Z czym? Jeszcze konkursiwo. Konkursiwo ma jeszcze być tutaj. E, Dwie dyszki oczywiście do zgarnięcia, jak zawsze w Go Plus Becie będą. No i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Standardowo łapeczka w górę pod tym filmem, subskrypcja tego kanału, no i w komentarzu wytypować należy dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Manchesterem United a Tottenhamem. Typujemy do godziny siedemnastej trzydzieści. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez. Niku gracza na Go Plus Bet nie biorą udziału w zabawie. Jeżeli ktoś nie ma niku gracza na Go Plus Bet, zachęcam, żeby tutaj wejść na chwilę na live chat, zapytać o ten nick i zapisać sobie gdzieś na kartce czy w notatniku i mieć to cały czas pod ręką. Lecimy z podsumowaniem wczorajszego dnia. No na razie wygląda to słabo, przypamiętała się czerwona seria, tego właśnie się obawiałem, trzy dni z rzędu w dupsko, że tak powiem. Wczorajszy kupon, czego wczoraj zabrakło? Karteczek. Karteczek w meczu Newcastle z Manchesterem City. Tam niestety po trzeciej kartce, a później już w ogóle po bramce na dwa dwa zrobił się typowy piknik. Newcastle już siadło, City zaczęło cisnąć i nikt po prostu się nie faulował, zabrakło tych dwóch kartek. Rożne Bayeru Leverkusen na lajcie. Statystyki na razie jak to wygląda, póki co jeszcze trzymam tutaj profit, więc mam nadzieję, że uda się tutaj gdzieś jeszcze wrócić na zwycięską ścieżkę, chociażby dzisiejszym kuponem. Na dzisiaj Na dzisiaj ode mnie dubel, mocny mi się tak wydaje, że dubelek francusko-hiszpański. Dzisiaj będę grał za stówkę, czyli za taką stawkę, którą gdzieś tutaj na samym początku ustaliłem, że ona będzie tą nominalną stawką. No i lecimy. Francuska Liga, dzisiaj jest spotkanie. Hmm, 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 hmm. Czekaj, za, za daleko, za daleko.
Le Havre z Olympiquem Lyon i stawiam tutaj po prostu na zwycięstwo Olympiku Lyon. W obu ekipach po trzech zawodników pojechało na Puchar Narodów Afryki. Także gdzieś tutaj liczbowo przynajmniej yy, te straty się wyrównują. Niemniej wydaje mi się, że yy, Le Havre no jest gorszą po prostu drużyną od Olympiku Lyon na ten moment. Lyon tutaj złapał formę, cztery zwycięstwa z rzędu. O ile się nie mylę, nawet bez straconej bramki. Flashscore tutaj jak zawsze przychodzi z pomocą. Dokładnie tak, zero straconych bramek w czterech ostatnich meczach, cztery zwycięstwa, strzelonych bramek osiem. Także bardzo dobrze tutaj wygląda i wydaje mi się, że dzisiaj, właśnie dzięki temu, że tutaj Lyon ostatnio tak słabo grał, jest dwa trzydzieści dwa kurs na ich zwycięstwo właśnie w meczu z Le Havre. No i to pobieram, pobieram. No i zaglądam do La Ligi. Tutaj oczywiście Almeria z Gironą. Almeria, która ma ogromne problemy. Jest tutaj oczywiście czerwoną latarnią ligi. Zero wygranych meczów na ten moment. No nie wygląda to bardzo do, nie wygląda to bardzo dobrze. W ogóle to nie wygląda, jeśli chodzi o ich, o ich grę. Ostatnio co prawda dwa remisy u siebie z Majorką yy, i z Betisem. Jednak no to nie są ekipy, które można na ten moment przynajmniej porównywać do Girony. Girona, która walczy oczywiście o mistrza, bije się tutaj póki co z Realem. Jeszcze nikt inny tutaj do tej walki nie dołączył. No i na razie bije się dzielnie, bije się dzielnie, mocno, nie opuszcza tutaj tej gardy. Są naprawdę chłopaki w fantastycznej formie. Myślę, że dzisiaj po prostu lecą po trzy punkty do Almerii, wracają tutaj sobie na spokoju i wszystko będzie się zgadzało. Za stóweczkę, o, troszkę mi poszły kursy zanim, od momentu, w którym to sobie sprawdzałem przed, przed nagrywaniem. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć kursiwo, trzysta pięćdziesiąt jeden i piętnaście może wrócić. Standardowo klikam pyk, zagraj, zagraj i mamy wszystko zrobione. Dzięki bardzo, że ze mną dzisiaj byliście. Mam nadzieję, że dzisiejszy kupon wreszcie tutaj odwróci trendy. Tymczasem życzę Wam dobrej niedzieli. Widzimy się na następnym odcinku, oczywiście jutro standardowo z samego rana. Siemano!